Cześć, witam Was w moim nowym, nowym filmiku, który jest tematem Let's Playa. Dzisiejszym tematem będzie MovieStarPlanet. Chcę Wam pokazać, jak możecie wyglądać jak V I P, jak możecie uzyskać dużo stracoins, albo jak można zdobyć bardzo dużo fame. Więc zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chcecie, to możecie em, mnie dodać do swoich kolegów, czy tam e, na MovieStarPlanet, to jest Natalunia dwa cztery zero pięć zero jeden. E, no, pokażę Wam też moje ciuchy, jeżeli byście chcieli. Nie mówię, że się chwalę, ale jeżeli byście chcieli, to mogę Wam pokazać. E, no, teraz się będzie nam ładowało. Jeżeli chodzi o program, który używam, to jest um, Bandicam. No i tyle, więc tak wygląda mój MovieStarPlanet, to jestem ja. Um, I może najpierw zacznę od e, pokazania Wam, jak możecie wyglądać jak V I P. E, do tego, to sorki. To idziemy na zakupy i klinika piękna. E, no ja teraz sobie akurat zrobiłam te oczy i usta na V I P. E, jeżeli nie macie, to ja kiedyś wyglądałam tak. Ja tam na nos za bardzo nie zwracam uwagi, ale jeżeli ono chodzi o nos, to bardziej taki, dlatego że widzicie, jak tu macie to dla V I P-ów te piegi, to ten nos jest taki sam, tylko że nie ma piegu, a piegi można sobie zawsze dokupić. Dobra, jeżeli chodzi o oczy, to tutaj dużo V I P-ów wybiera te, bo one są takie ładne, ogólnie bardzo fajne. No i oni akurat te wybierają, nie wiem czemu, spytajcie się jakiegoś V I P-a, ale jeż, no nie jest, no ja nie jestem V I P-em, no to na tutaj na następnej okładce są, są po prostu praktycznie takie same, tylko po prostu u, tutaj brwi chyba są inne i może coś tutaj z rzęsami, ale ogólnie to naprawdę są takie same. Wystarczy tylko zmienić kolor i są takie same. Jeżeli chodzi o usta, to możemy patrzeć pod takie właśnie tutaj lub pod takie. Według mnie to lepiej sobie zrobić takie, dlatego że one są podobne do tych, tylko że nie mają tego kolczyka, który mi się tak naprawdę i tak i tak nie podoba. A jeżeli chodzi o te, no to te bardziej będą do nich pasowały. Dobra, jeżeli chodzi o kolor do tych, to chyba najczęściej wybiera, wybierają takie kolory skóry, typu takie albo takie, oj, ups, albo typu takie nawet już kolor skóry takie, ale ja wybrałam sobie takie różowe, bo ładne. A jeżeli chodzi o te, to tutaj to oni chyba wybierają, nie jestem pewna, bo czasami wybierają takie jaśniejsze, no takie tutaj w tym okienku takie różowawe koloru skóry. No to żeby wyglądać jak V I P z twarzy, to tyle. Teraz pokażę Wam, jak możecie uzyskać um, dość dużo pieniędzy. Y, piętnaście, nie wiem, widziałam to gdzieś, ale w piętnaście minut chyba można aż tysiąc zarobić. Więc jeżeli nie wiecie, to Wam pokażę. Czyli wchodzimy na High Scores. Tutaj ten ostatni. Tutaj mamy taką tutaj, nie wiem, taką, taki pasek. I tutaj pisze Movie Stars, Movies, pokoje, Looks, Art Books, YouTube, zwierzaki, ubranie, artykuły, tła i animacje. To idziecie na zwierzaki i tutaj macie wszystkie tam zwierzaki. I nie naciskacie na zwierzaka, tylko naciskacie na osobę. Na przykład tutaj jakaś Domi, myślnik jeden trzy jeden trzy. Nie wiem, czy mogę w ogóle ich y, imiona wymawiać, ale no trudno. I ona na przykład tak wygląda, możecie sobie ją dodać, V I P-em jest. <laughs> I idziecie do nich do pokoju. Um, I teraz y, jakaś dziewczyna tu jest. I widzicie, ona ma takie zwierzaczki tutaj. I tak o, naciskamy na zwierzaczka i dajemy mu serduszko. I to można robić codziennie. Y, po prostu dajcie im serduszka. Nawet chyba co jakiś czas możecie, nie jestem pewna, bo chyba już dzisiaj tutaj wchodziłam i im dawałam. I naprawdę możecie dość dużo kasy uzbierać. Y, o, jakaś dziewczyna chce mi dodać, dobra. Zgodzę się. Ładna jakaś. Okej. No i tak możecie zarobić dużo pieniędzy. Ja, mi się udało zbierać dość dużo. Wczoraj doszłam nawet na do siedmiuset. No dobra, teraz e, seki na seki. E, e, napiszę jej. Nie mogę. Dobra, napiszę jej i zaraz do was wracam.
Dobra, już wracam. Zdenerwowała mnie ta dziewczyna, bo się chciała ze mną wymienić, albo na seki i tak dalej, i tak dalej. Yy, najprawdopodobniej skończyłam na... Idziemy na miasto filmów, jeżeli byśmy chcieli fame zarobić. Idziemy na filmy i możemy na przykład zrobić yy, film, no to zróbcie, nie wiem, seki na przykład, że na przykład tak, i ona sobie gdzieś tam idzie, o tutaj. No i tak, że sobie idzie i w ogóle, wiecie co to seki, potem tu jeszcze idzie, potem dajcie zapisz, wpisujecie dziesięć sek i już. To jest jeden sposób i wtedy ludzie będą oglądać je. A jeżeli nie chcecie, to możecie oglądać i też dostajecie bardzo dużo za to. Na przykład tutaj jest jeden z moich seków. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, o co w tym chodzi, jeżeli nigdy nie widzieliście, no, to obejrzyjcie sobie. No. I tak to wygląda. Możecie, możecie takie oglądać albo jakieś dłuższe. Zależy jak wy chcecie i tak możecie uzyskać fame. Jeszcze jeden sposób to robienie pewnie artbooków. Dawno nie robiłam, więc nie jestem pewna też. Albo po prostu iść na gry i po prostu zagrać jakąś grę. Na przykład w quiz, albo w ubierz, albo zwariowane karty, albo chyba w casting. Ehm, więc... Aha, jeszcze zdążyłam się przebrać, jak pisałam z tą dziewczyną, bo tak długo odpisywała. Dobra, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować. Mam wielkie zaległości. Niedługo mogą się pojawić nowe filmiki, nie tylko let's play, ale jakieś też inne. E, głupio odpisała. E, nie tylko let's play, tylko też inne. E, zapraszam Was do komentowania, co byście chcieli dalej zobaczyć. E, moja tapeta, nie patrzcie na nią. I dziękuję Wam za oglądanie i cześć!